Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otwieramy multipacka niemieckiego z kolekcji Panini FIFA 365 2019. W środku do trafienia są karty German Star. Zobaczymy, czy jakaś nam wpadnie. Rozcinamy 5 saszetek. Mamy tutaj logo PSV i na limitce jest Bonucci. Więc może sobie zrobimy taki pojedynek też. Juventus kontra PSV Eindhoven. Ok, saszetki są. Teraz jeszcze trzeba limitkę odkręcić. Jedna jest i teraz logo PSV Eindhoven. Ok. Czyli mamy Juventus kontra PSV Eindhoven. Wszystko liczymy za jeden punkt. I pierwsza saszetka. Mamy Borussię Dortmund, André Schürrle z Gremio Jailson. Tutaj mamy ponownie Gremio Cortez. Kartą specjalną jest Porto Milestone. I bazówki jeszcze Boca, Magalan i Atletico Antoine Griezmann. Czyli w tej saszetce nie było nic konkretnego. W drugiej mamy Porto, Maxi Pereira, Inter Perisic, Spartak Luis Adriano. Jest Robert Lewandowski na karcie Game Changer. Z Napoli Marek Hamšík, Milestone i Paris Saint-Germain Rabiot. Spartak Eszenko, Boca Reynoso, Inter Vecino, z Bayernu Multiple, Kimmich i Miller. Bazówka z Porto Torres i Fans Verratti z Paris Saint-Germain. No na razie słabiutko, nic nie wpada ani dla PSV, ani dla Juventusu, ale teraz jest pierwsza karta dla PSV Eindhoven, Ramselaar, ale odpowiedź natychmiastowa Juventusu, Mandzukic 1-1, Boca Cardona, logo Manchesteru City Tiquinho Soares Porto i jest Juventus Bernardeschi. A więc prowadzenie dla Juventusu 2-1. Została ostatnia saszetka. Coś kart German Star nie widać. Mamy Akanjiego z Borussii Dortmund. Sergio Aguero Manchester City. I jest PSV Eindhoven. Luuk de Jong 2-2. Tutaj mamy Brozowicza na goldzie i dwie bazówki. Karamoh z Interu i Gabriel Jesus z Manchesteru City. A więc nie ma rozstrzygnięcia. 2-2. Jeżeli chodzi o karty German Star, no niestety nie wpadła ani jedna. Ogólnie jakoś tak słabiutko. Z takich lepszych kart, no to lewy i tutaj goldzik z Brozowiczem. Ocencie sami ten unboxing, co myślicie odnośnie kart, które mi wpadły. No i co, jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!